Witajcie, prawdziwi Polacy w grupie 3 razy PP. Nawet moje słuchawki się śmieją z braku wiedzy antychrysta Trumpa, który jest odpowiedzialny między innymi za to, co dzieje się w Palestynie, ale nie o tym. Chcę pokazać wam właśnie brak wiedzy i dlaczego ciągle powtarzam, żeby się uczyć i nabywać wiedzy.
We've cut drug prices by 1,200, 1,300, 1,400, 1,500%. I don't mean 50%, I mean 14, 1,500%.
Trump mówi, ucięliśmy ceny leków 12, 12, 1200%, 1300%, 1400%, 1500%. I dalej Trump mówi, nie mam na myśli 50%, tylko 1400%, 1500%. No i właśnie tak <laughs> dla wiadomości wszystkich, kto nie zrozumiał, to nie można uciąć cen o więcej niż 100%. Jeśli na przykład chleb kosztuje 5 zł i ucinamy cenę 100%, to chleb kosztuje 0, czyli jest za darmo. Natomiast jeśli ucinamy cenę o 1500%, to znaczy, że ceny musiałyby być chleba na minusie. To znaczy, że dostałbyś chleb za darmo i jeszcze byś dostał od groma pieniędzy za to, że przyszedłeś po ten chleb. I tak samo tutaj nie można 1200% uciąć ceny leków, czy 1300, czy 1500. I sam siebie jeszcze poprawia, bo mówi, nie mam na myśli 50%, no bo 50% to by było rozsądne, ale tu u niego rozsądku nie ma. I mówi, mam na myśli 1400%, 1500% nawet. No, tu widzicie ewidentny właśnie brak wiedzy, brak logiki. Pozdrawiam serdecznie, prawdziwi Polacy, i nabywajcie wiedzy, żebyście później wy nie wyszli na właśnie takie osoby.